W blasku księżyca tańczymy w nocy, serce bije mocniej, gdy słychać te głosy. Mgła otula nas jak wspomnienia stare, prowadzi do miejsc, gdzie nie ma już marzeń. Czasem czuję, że świat się zatrzymuje. Każdy krok to nuta w tej melodii dźwięku. Zgubieni w rytmie serc naszych grających. Niech ta chwila trwa wiecznie bez końca. Mgła synkop, prowadź mnie dalej. W wirze emocji podnieś mnie na fali. Skradnij ten moment i zamień go w taniec, gdzie wszystkie sny stają się realne. W twoich oczach widzę całą historię, jakby czas zatrzymał się w naszej podróży. Te sekundy są cenniejsze niż złoto. Przytul mnie mocno, nie puść już z rąk tego. Czasem czuję tęsknoty głęboki szum, jak echo przeszłości wraca znów i znów. Zgubieni w rytmie serc naszych grających. Niech ta chwila trwa wiecznie bez końca. Mgła synkop, prowadź mnie dalej. W wirze emocji podnieś mnie na fali. Skradnij ten moment i zamień go w taniec, gdzie wszystkie sny stają się realne. Razem stawimy czoło każdemu lękowi. W tej mgławicy uczuć odnajdziemy siebie. Na zawsze zaplątani w tę piękną nutę. Niech muzyka będzie naszym schronieniem. Mgła synkop, prowadź mnie dalej. W wirze emocji podnieś mnie na fali. Skradnij ten moment i zamień go w taniec, gdzie wszystkie sny stają się realne. O tak, w blasku księżyca tańczmy razem. Mgła synkop wezwie nas jeszcze raz. Razem stawimy czoło każdemu lękowi. W tej mgławicy uczuć odnajdziemy siebie. Na zawsze zaplątani w tę piękną nutę. Niech muzyka będzie naszym schronieniem. O tak, w blasku księżyca tańczmy razem. Mgła synkop wezwie nas jeszcze raz.